Dzień dobry Państwu, godzina ósma czterdzieści pięć, a więc zapraszam na program Dzień Wschodzi. A dzisiaj naszym gościem jest komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Parczewie, starszy brygadier Zbigniew Hawryluk. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień, dzień dobry państwu.
Jesteśmy w okresie zimowym, świątecznym, ale jednocześnie już zbliża się nowy rok, a nowy rok nam się kojarzy no chyba z fajerwerkami najbardziej i dlatego chciałem zapytać, czy to stanowi jakieś niebezpieczeństwo. No wiemy, że zapewne tak, ale czy strażacy, jak nadchodzi nowy rok, to żyją już w takim napięciu, że znowu będzie trzeba więcej, intensywniej pracować?
Proszę pana, okres sylwestrowo-noworoczny to okres, kiedy uwaga konsumentów skupia się przede wszystkim na zakupie i używaniu fajerwerków, po to przede wszystkim, żeby uczcić nadejście nowego roku. I nie ma nic w tym złego, pod warunkiem, że wykonujemy, używamy tych fajerwerków w sposób bezpieczny dla nas, dla osób, które będą obserwatorami pokazów, ale również dla całego otoczenia i całego mienia.
No właśnie, jak zabezpieczyć siebie, o czym warto pamiętać, no co jest takiego najważniejszego, kiedy no tak po prostu po ludzku chcę, nie wiem, dobrze się pobawić, skoro już muszę mieć te fajerwerki, to o czym pamiętać?
Zanim zdecydujemy się na zakup fajerwerków, to powinniśmy przemyśleć swoją decyzję. Jeżeli podjęliśmy już decyzję o zakupie fajerwerków, pamiętajmy o tym, żeby zakupu tego dokonać u sprawdzonych dostawców, a nie u przypadkowych innych osób, które będą być może chciały nam sprzedać fajerwerki. Pamiętajmy również, aby zwrócić uwagę na zakupywany towar, przede wszystkim czy nie posiada on żadnych wad mechanicznych, czy opakowanie jest, nie jest uszkodzone, nie posiada żadnych wygnieceń, zadrapań. Również powinniśmy zwrócić uwagę, czy opakowanie oznaczone jest symbolami C E, które dają nam gwarancję, że produkt został wyprodukowany zgodnie z normą określoną w prawie. Do każdego produktu także powinna być załączona instrukcja obsługi danego materiału pirotechnicznego. Musimy o tym pamiętać i gdy będziemy tego przestrzegać, na pewno będzie, nie będzie to stanowiło dla nas większego zagrożenia.
A co jest najczęstszymi wypadkami, nie wiem, w związku właśnie z użyciem? Czy strażacy, no tak nie potrzebujemy tutaj statystyk, tylko tak z doświadczenia pańskiego czy pana kolegów, nie wiem, zdarzają się pożary w związku z użyciem fajerwerków? Ludzie są, nie wiem, nieodpowiedzialni, nieostrożni?
Ten aspekt, jeżeli chodzi o zakup, to przed chwilą Państwu przedstawiłem, ale jeszcze jest drugi aspekt użycia i wykorzystania tych fajerwerków, jeżeli chodzi o pokazy. Ta, ta, to także używając ich, odpalając fajerwerki, musimy także zwrócić uwagę na kilka ważnych bardzo zasad, tak aby i samemu nie odnieść żadnych obrażeń, ale i także osoby, które będą przyglądały się pokazom, także nie odniosły żadnych obrażeń. A przede wszystkim musimy przed użyciem fajerwerku zapoznać się z instrukcją obsługi danego produktu. Musimy pamiętać również o tym, gdy przystępujemy do odpalenia fajerwerków, zachować wszelkie środki ostrożności. Też musimy przede wszystkim pamiętać o tym, że fajerwerki przeznaczone są do użytku na zewnątrz, na otwartej przestrzeni. Zabronione jest używanie fajerwerków w pomieszczeniach zamkniętych. Także y, używając fajerwerków na przestrzeni otwartej musimy zwrócić także uwagę na odległości od budynków, y, y, także od y, drzew, czy też różnego rodzaju przeszkód, które mogą wpływać y, na y, bezpieczeństwo.
Zdaje się, że fajerwerki chyba tylko dla dorosłych.
Tak, jeżeli chodzi o zakup, to sprzedawca ma prawo sprzedać produkt tylko osobie pełnoletniej. Zabronione jest, zabroniona jest sprzedaż dla osób niepełnoletnich, dla dzieci, no i oczywiście dla osób, które są pod wpływem alkoholu albo środków odurzających.
No właśnie, wspomnieliśmy, że dzieci absolutnie z fajerwerków nie powinny korzystać, ale przechodząc do tego, co z dziećmi, to straż pożarna między innymi dba właśnie o to, żeby już na tym wczesnym etapie te dzieciaki wyedukować, wyszkolić, można tak powiedzieć kolokwialnie, i dlatego prowadzicie akcję pod nazwą Zadbaj o własne bezpieczeństwo. To jest akcja, która, no właśnie, co proponuje i co przekazuje.
Z, tak. Z końcem listopada rozpoczęliśmy szeroko zakrojoną kampanię edukacyjną pod hasłem, tak jak pan redaktor wspomniał, zadbaj o własne bezpieczeństwo. Przyglądając się staty- statystykom na terenie powiatu parczewskiego, ustaliliśmy, że za blisko trzydzieści procent zdarzeń odpowiada człowiek. I dlatego podjęliśmy decyzję o rozpoczęciu kampanii edukacyjnej po to, aby wyedukować społeczeństwo i przez to wpłynąć na mniejszą ilość zdarzeń.
No właśnie, jedna trzecia zdarzeń to jest wynik naszych działań. I teraz o jakie zdarzenia chodzi? Czy to są, nie wiem, wypadki, pożary, może jakieś inne, mniejsze, też drobniejsze sytuacje, zdarzenia? Z czym jest największy problem?
Zarówno o pożary, jak i miejscowe zagrożenia. I żeby wpłynąć na mniejszą ilość interwencji, musimy edukować społeczeństwo i żeby to społeczeństwo miało większą świadomość o zagrożeniach bądź o czynnikach, które wpływają na zagrożenie. I postanowiliśmy, że tą edukację rozpoczniemy w szkołach podstawowych oraz szkołach średnich na terenie powiatu parczewskiego, tak aby dzieci od najmłodszego wieku były edukowane i mogły zapoznać się ze, z przyczynami pożarów oraz negatywnymi skutkami, jakie niosą za sobą czy też pożary, czy też miejscowe zagrożenia.
Na co zwracacie szczególną uwagę? Bo jak rozumiem, to jest tak, że strażak przychodzi do szkoły, no i coś musi powiedzieć tym dzieciakom, więc przed czym przestrzegacie, może o czym mówicie, co tym dzieciakom proponujecie, czy też to jest tylko dla dzieci, czy dorośli też mogą, nie wiem, rodzice czasami się pojawiają w szkołach i też mogą posłuchać o tym, jak powinniśmy się zachować.
Kampania edukacyjna swoim zasięgiem obejmuje przede wszystkim zasady bezpiecznego zachowania się w różnych sytuacjach, czyli będą, na pewno będą poruszane tematy z zakresu bezpiecznych ferii, bezpiecznych wakacji. Także będziemy poruszać kwestię wypalania traw, czy też będziemy zachęcać i przekazywać zalety wykorzystywania czujek dymów w budynkach mieszkalnych. Także będziemy chcieli też przekazać informacje z zakresu bezpiecznego składowania materiałów niebezpiecznych pożarowo, czy też będziemy przekazywać informacje, edukować dzieci i młodzież w zakresie kwalifikowanej pierwszej pomocy, zarówno w tej części teoretycznej, jak i również położymy duży nacisk na część praktyczną.
To jest tak, że dzieciaki teraz w Parczewie, no i w okolicach e, będą, e, no cóż, bo ja wyobrażam to sobie w ten sposób, może tak obrazowo to przedstawię, że będą takimi teraz ambasadorami tego bezpieczeństwa. Jak już przejdą takie szkolenie, to będą w trakcie prac na przykład przydomowych mogły zwrócić uwagę, hej mamo, hej tato, a tak nie powinniśmy robić. To o to chodzi?
Przede wszystkim tak, o to nam chodzi, żeby Dzieci i młodzież posiadała jak najwyższą świadomość o zagrożeniach i żeby później mogła przekazywać te informacje też osobom dorosłym. Powiem jeszcze, dodam jeszcze do tej kwestii, jeżeli chodzi o tą całą kampanię edukacyjną, także będziemy chcieli zachęcić dzieci, aby wstępowały do młodzieżowych drużyn pożarniczych, a młodzież ze szkół średnich, żeby wstępowały do Ochotniczych Straży Pożarnych, a także będziemy im przekazywać informacje z zakresu, jak zostać strażakiem.
To jest bardzo ciekawy punkt, bo strażaków chyba nigdy za dużo bym powiedział, no bo jednak straż kojarzy się z takim staniem na straży bezpieczeństwa właśnie naszego. To jest bardzo trudna praca, ale zdaje się bardzo też satysfakcjonująca.
Tak, oczywiście praca jest na pewno bardzo wymagająca, też obarczona dużym ryzykiem, jeżeli chodzi o odpowiedzialność, ale też dająca dużo satysfakcji. Zresztą ma to odzwierciedlenie w statystykach, jeżeli chodzi o popularność zawodu, jak i różnie, również o uznanie roli i pracy strażaka przez społeczeństwo.
No cóż, więc mam nadzieję, że w takim razie Parczew i okolice już niedługo będą najbezpieczniejszym miejscem, bo patrząc na to, jaka przyszłość przed wami, no to strażaków na pewno nie zabraknie. Mam nadzieję, że też dzieciaki będą, no cóż, chłonąć tą wiedzę. No ale jakie są takie życzenia pana, żeby może, nie wiem, na co mieszkańcy zwracali największą uwagę?
My, przeprowadzając tą edukację, przede wszystkim chcemy zwrócić uwagę na aspekty, że lepiej jest zapobiegać pożarom i miejscowym zagrożeniom, jak później ponosić negatywne skutki tych zdarzeń. Czyli
No tak, lepiej, lepiej zawsze dmuchać na zimno, jak to się mówi, niż później, no nie wiem, wylądować w szpitalu chociażby, bo to są takie chyba najpoważniejsze skutki, te najczęściej te zdrowotne, bo tam pieniądze to zawsze można odrobić, tak? Dom odbudować, ale chyba chodzi o własne bezpieczeństwo i własne zdrowie najbardziej.
jeżeli chodzi o prowadzenie działań ratowniczo-gaśniczych, to zawsze priorytetem dla, dla nas strażaków jest ratowanie zdrowia, życia, a w następnej kolejności dopiero mienia.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.